Follow cool, metal one, please come in here is girl without rules has what's I want. Please join this time now, this time on. You're so cool, feel so well here is party over ten. What will show, show your party so.
We're really in this amazing historical period where Chinese culture is going through a major transformation, and with such a large country, it would be surprising if they didn't produce some really interesting stuff.
Żyjemy w fascynujących czasach. Kultura chińska przechodzi ogromne przeobrażenia. Trudno sobie wyobrazić, by w tak wielkim kraju nie powstawały ciekawe rzeczy.
And China's role within the world is going through a major transformation.
Światowa ranga Chin wzrasta. Rośnie też zainteresowanie wszystkim, co się tutaj dzieje, także sceną muzyczną.
And there's just a huge amount of interest in everything that's Chinese. Uh, so that's really what's been so exciting about, about the scene.
W Chinach produkuje się wszystko.
Everything is made in China. The China is make more big and more factory.
Nasz przemysł się rozrasta.
Like you know, now Doctor Martin, normally made in London.
Kiedyś martensy powstawały w Londynie. Postrzyżyny.
Doctor Martin and also Lonsdale, Sherman, Fred Perry, all everything made in China.
Lonsdale, Fred Perry, całą odzież szyje się w Chinach. Kto następny? Zrobimy z ciebie chińskiego skina. Wyszło równo?
If I be chairman, the first thing is drug is free.
Gdybym doszedł do władzy, po pierwsze zalegalizowałbym dragi.
The second thing is do the skinhead festival every year.
Po drugie, co roku organizowałbym festiwal dla skinów. A co miesiąc dla punków.
Every month, punk festival. I think the people will be enjoying the life.
Żyłoby się fajniej.
Listen to music, not only for punk, maybe reggae, maybe ska, and the drug is free as well.
Dużo muzyki, także reggae, ska, dragi z Afryką.
It's good.
Do you think that that will uh, that'll be good for the future of China?
Uważasz, że Chiny by na tym skorzystały?
Uh, I don't know, it's, but it's good for future for me.
Nie wiem, ale ja na pewno.
What is the future of Beijing punk?
Jak wygląda przyszłość pekińskiego punku?
Um, can we come back to that?
Zapytaj jej innym razem.
I had met punks and misfits in the Beijing underground, listened to their stories, and learned from their legends.
Pekińskie podziemie muzyczne skupia punków i nonkonformistów. Wysłuchałem ich opowieści, poznałem ich losy.
We are, we are not the future.
Nie mamy perspektyw.
We just life think about future.
Żyjemy z dnia na dzień, nie myślimy o przyszłości.
We tour for life, not
Występami zarabiamy na chleb, jesteśmy rockmanami.
punk boy, rock boy.
I don't know if China will ever become a punk country.
Nie wiem, czy punk zawojuje Chiny.
But if bands like Demerit, Missandei, Hedgehog keep their spikes,
Ale jeśli takie zespoły jak Demerit, Missandao i Hedgehog przetrwają, szansa istnieje.
there's a chance.
黎明之前离开。
I don't I don't worry about money because I don't have money.
Nie dbam o kasę, bo jej nie mam.
So it's just the music.
Liczy się tylko muzyka?
I, I need money, but we have no money.
Potrzebuję pieniędzy, ale bez kasy żyje się fajnie.
It's good. Have a good life. True life.
Naprawdę.
It's cool.
Jest spoko. Zespół Hedgehog został zaproszony do U S A, ale muzycy nie dostali wiz. Międzynarodowe zainteresowanie grupą wzrasta. Jej członkowie wkrótce złożą nowe podania o wyjazd. Liu Bao trafił do kolonii karnej za narkotyki. Na wolność wyjdzie w roku dwa tysiące jedenastym. Koledzy szykują imprezę powitalną. Po nagraniu filmu Nevin jest nękany ciągłymi najściami. Nadal pracuje w wytwórni Maybe Mars, która wydaje podziemną muzykę. Wciąż jest bożyszczem widowni. Mark Oi ukończył album z fotografiami pekińskich skinheadów. Szuka międzynarodowego wydawcy. Od kłopotów trzyma się z daleka. Rudy spłodził ośmioro zdrowych szczeniąt. Wszystkie mieszkają u Lei Juna i jego żony. W dwa tysiące dziesiątym roku Lei Jun nie dostał wizy niemieckiej. Potem zorganizował obchody dziesięciolecia zespołu Misandao. Impreza trwała do rana, choć milicja aresztowała cztery osoby. Demerit wydał nowy album i wybiera się na koncerty do Stanów Zjednoczonych. Muzycy otrzymali wizy.
So you don't want to be a star?
Jesteś gwiazdą?
I don't, I, uh, I don't want to think about it.
Nie myślę o tym, a kto to taki?
Yeah.
What, what is star, you know?
Good answer.
Niezła odpowiedź.
You are star.
Ty jesteś gwiazdą.
So, um,
Do I change or do I not?
Mam się przebrać?
it's up to you. I mean, we'd love to get you in your underwear, but I mean, come on, we're a film crew.
Jak wolisz. Chcemy zobaczyć cię w bieliźnie, kręcimy film.
What do you want?
Right, film crew.
Crew.
Oh.
Yeah, well, come on.
Do you think that will get me big?
We're like doctors.
Będę sławna? Wątpliwe. Wersja polska, Platforma N C plus. Tekst Grzegorz Basaj. Czytał Paweł Straszewski.